Cześć kochani, z tej strony Aleksandra. Słuchajcie, chciałabym dzisiaj powiedzieć Wam kilka słów na temat manipulacji procesem, manipulacji drugim bliźniakiem. Często słyszę od Was takie zdania. Czy jeżeli zrobię to i to, to mój bliźniak zmieni się, zacznie mnie traktować inaczej? Czy jeżeli na przykład zrobię to i to, to on się przebudzi, zacznie rozpoznawać nasz proces, czy cokolwiek, cokolwiek. Powiem Wam tak, z mojego doświadczenia wiem, że nic, nic, ale absolutnie nic, co znałam do tej pory, co wykorzystywałam w interakcjach z innymi ludźmi, nie działa, ale to nie działa wcale na bliźniaka. Wręcz przeciwnie. I za chwilę Wam wytłumaczę dlaczego. Często mówicie na przykład, jeżeli ja zablokuję bliźniaka, to czy on zacznie tęsknić, czy zacznie mnie ścigać, czy zacznie o mnie walczyć, albo na przykład przestanę się do niego odzywać, to on jakoś odblokuje się, albo jak będę do niego, albo na przykład jak bliźniak zwraca się do Was w jakiś taki negatywny sposób, a Wy traktujecie go nadal z miłością, to wydaje Wam się, że on rozpozna w Was to piękno i zacznie Was traktować inaczej, albo Was pokocha, no cokolwiek. Powiem Wam tak, to jest czysta manipulacja i absolutnie nie działa na drodze bliźniaczej płomieni, szczególnie na drodze bliźniaczych płomieni, bo manipulując bliźniakiem czy procesem, to jest tak, jakbyście manipulowali sobą. Ja Wam powiem, co u mnie działało zawsze. To, co robi bliźniak, to, co mówi, w sposób, w jaki zachowuje się, w sposób, w jaki nas traktuje, to jest odzwierciedlenie naszego wnętrza i tego, co mamy w sobie uleczyć. O tym już wiele razy mówiłam, wiele razy, ale widzę, że jeszcze nie wszyscy to zrozumieli, więc może troszeczkę podam Wam przykładów.
Za każdym razem, kiedy mówiłam coś na temat mojego bliźniaka, to tak naprawdę mówiłam to o sobie. Na przykład, mój bliźniak mnie nie kocha, to znaczy, że ja siebie nie kocham. Mój bliźniak nie zwraca na mnie uwagi, to znaczy, że ja na siebie nie zwracam uwagi. Mój bliźniak na przykład traktuje mnie w jakiś negatywny sposób, to znaczy, że my siebie, swoje ciało traktujemy w jakiś negatywny sposób. Zaobserwujcie to. Zaobserwujcie to. Dlatego tak często powtarzam, że jeżeli wy siebie nie pokochacie, to nie ma szans, żeby wasz bliźniaczy płomień was pokochał. On jest dokładnym waszym odzwierciedleniem, odzwierciedleniem waszego wnętrza. Dlatego też żadne manipulacje nigdy, ale to nigdy nie zadziałają. Na przykład jedna osoba napisała do mnie ostatnio, że zablokuje bliźniaka, bo on musi pobyć sam, bo musi znaleźć tą prawdę w sobie, musi popracować nad sobą. Ja się założę, że nie wzruszyło go to nawet <laughs> tak naprawdę. Co robimy? Musimy to robić dla siebie, tylko i wyłącznie dla siebie. I to nie jest egoistyczne, to nie jest podejście do procesu bliźniaczych płomieni w sposób egoistyczny. To jest właśnie ten prawdziwy, wewnętrzny proces, który każdy, będąc na drodze bliźniaczych płomieni, przechodzi. Obserwując swojego bliźniaka, widzimy, co mamy w sobie do uleczenia. Nie kocha nas bliźniaczy płomień, zostawiamy go. Zostawiamy go tam, gdzie jest. Nie ucieknie, nic mu się nie stanie. <laughs> Nie odejdzie, nie może. I tak jesteśmy połączeni. I zastanawiamy się, co zrobić w swoim życiu, żebyśmy my czuli się lepiej, bez niego. Bo mamy się czuć dobrze bez niego, mamy pokochać siebie bez niego. Dopiero kiedy to w sobie uleczymy, to tak samo, to od razu zmienia się to u bliźniaka. To widziałam u siebie, no nie wiem, mam setki takich właśnie przykładów ze swojego życia, tak? Na przykład ja o siebie nie dbałam, tak? Nie dbałam o swoje ciało i tak dalej. I na przykład jeszcze jedna osoba do mnie napisała ostatnio, że jej bliźniaczy płomień powiedział jej, że nie jest dla niego atrakcyjna, że mu się nie podoba. Ja się jej pytam, czy ty, patrząc na siebie w lusterko, podobasz się sobie, kochasz siebie? Nie. No to jak on ma ciebie pokochać? Tak? Jak masz mu się podobać? Jeżeli zrozumiecie to, w jaki sposób to działa, to jest bardzo proste. To Musicie zawsze, to będziecie już wiedzieć, że musicie zawsze, ale to zawsze zacząć od siebie. Tylko i wyłącznie od siebie. Odcinając się od bliźniaka, na przykład, bardzo często też mówicie mi, że ja mu pokażę, kto tu rządzi, ja się odetnę, to na przykład zablokuję go, to on będzie tam cierpiał, siedział i cierpiał i płakał i na pewno, bo już wiele z was tak mówi, że ja czuję jego ból. Nie, czujecie swój własny ból, bo tak naprawdę to nie robicie jemu krzywdę, tylko sobie krzywdę, bo wcale tego nie chcecie. Robicie to tylko, żeby wywołać u niego jakąś reakcję. Jeżeli to zrobicie dla siebie, tak, że blokuję go, bo to jest dla mnie najlepsze rozwiązanie w danym momencie. To tak będzie. Będzie i dla ciebie najlepsze, i dla niego. Im bardziej ty zwracasz się do swojego wnętrza, pracujesz nad swoim wnętrzem, uleczasz w sobie różne programy, schematy myśleniowe i tak dalej, tak samo ulecza się automatycznie bliźniak i inaczej na ciebie patrzy. Jak ty na siebie inaczej patrzysz, tak samo bliźniak na ciebie inaczej patrzy. I to wszystko, co znaliście do tej pory, z bratnimi, jak co działało w relacjach z bratnimi duszami, z jakimiś tam członkami rodziny i tak dalej, to nie działa na drodze bliźniaczych płomieni. Musicie to pamiętać. Nic nie działa. Cokolwiek robicie na drodze bliźniaczych płomieni, musicie to robić tylko i wyłącznie dla siebie. I często słyszę takie okropne rzeczy, <laughs> piszecie na innych grupach odnośnie swojego bliźniaczego płomienia, na przykład, że go nienawidzicie i tak dalej, i tak dalej. I że on jest nieprzebudzony, nic nie wie, nieświadomy. Tak naprawdę mówicie to sobie. I to ego trzeba przypiłować i popracować nad swoim wnętrzem. Ja od razu zwracam na to uwagę i od razu mówię wprost. Dlatego nigdy nie pozwalam na przykład na swojej grupie, żeby ktoś mówił źle na temat swojego bliźniaczego płomienia. Tam są różne negatywne zdarzenia, on może nas potraktować w negatywny sposób, o tym mówiłam w innym filmiku. Ale zamiast skupiać się na nim i wywalać tą swoją złość i w jakiś sposób próbować go ranić i tak dalej, właśnie musimy się skupić na sobie i zastanowić się, co ten bliźniaczy płomień nam pokazuje, co w nas chce uleczyć w ten sposób.
I musicie pracować tylko i wyłącznie nad swoim wnętrzem. Wasz bliźniaczy płomień was nie kocha, to wy siebie nie kochacie. Wasz bliźniaczy płomień was nie szanuje, to wy siebie nie szanujecie. Nie dba o was, to wy o siebie nie dbacie. Nie poświęca wam czasu, wy nie poświęcacie sobie czasu. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak zrozumiecie, jak to działa, to momentalnie, momentalnie, tylko w ten sposób możecie manipulować, tak w cudzysłowie, bliźniaczym płomieniem, zmieniając siebie. Ale też to, co robicie, na przykład, też się na to złapałam, jak już zrozumiałam, jak to działa, to pracowałam nad sobą, pracowałam nad sobą też tylko po to, żeby na przykład zmanipulować bliźniakiem, co też nie działało. Co robimy? Musimy to robić z miłości dla siebie. I tylko i wyłącznie dla siebie. Ja chcę to zrobić, bo chcę uleczyć taki aspekt swojego życia, taki aspekt swojego wnętrza. Dla siebie, dla swojego własnego szczęścia. I tylko tyle. I wasz bliźniak, najpierw zmieniają się wasze wibracje, łączycie się ze swoim wnętrzem, ze swoją duszą. Tak samo jak wy się łączycie ze swoim wnętrzem, ze swoją duszą, wasz bliźniaczy płomień się łączy ze swoim wnętrzem, ze swoją duszą i poznaje prawdę o was. Jeżeli wy mówicie, że on jest nieprzebudzony, nieświadomy i tak dalej, to wy macie coś do uleczenia. Może rozpoznaliście wasze połączenie, rozpoznaliście jego, tak? Bo jesteście tą stroną intuicyjną, ale jednak nie znacie całej prawdy o sobie, o swojej duszy, o swojej misji tutaj na ziemi. I dopóki tego nie rozpoznacie, wasz bliźniak będzie trzymany specjalnie przez wszechświat daleko, tylko po to, żebyście wy odnaleźli prawdę. Inną prawdę. <laughs>